Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym moim filmie. A przygotowałem dwie Paradiso, to są zdrapki już na pewno wygrane. W każdej jest po dyszku. W jednym został jeden symbol do zdrapania, w drugim trzy. Oraz jeszcze Fortunę, siedem super linie, diamentową Fortunę i trzy małe takie bajtki. Super trzynastka. Zaczniemy od Paradiso. To Patrycja wymieniała wczoraj, no i się jej udało. Ja nie mam takiego szczęścia jak ona. Kupię Ekscelinie, to dwie puste. Yy, nie, zacznijmy od tej, gdzie został tylko jeden symbol. Ale nie mogę kobiety ciągle po zdrapki wysyłać. Prosić, nie? Yy, co my tu mamy? Mamy do zdrapania jeden symbol, ale pierwszą linię i oby nie ostatnią tworzy... Yy, co to tworzy? Deska. Dobra, i teraz ją dodrapię, żeby było tak prawilnie, ta linia się ukazała. I zdrapię ostatni symbol. I mamy gwiazdę. Czy gwiazda coś utworzy więcej? Zobaczymy za chwilę kilka, ale nic więcej nie utworzyła. Dobra, i zwrotka. Kontrolne powinny być trzy razy B. I tak jest. Jakaś ta paczka taka ze zwrotami, bo to wczoraj, nie wczorajsze. Na ostatnim odcinku co były te, te no, zdrapki też były właśnie z tej, z tej paczki. Ale zwrotki, są zwrotki. Dobra, mamy dychę i kolejna. Tutaj liczę, że będzie może odrobinę więcej. Symbol, który otwiera tą linię wygrywającą, to jest symbol lodów. Dodrapuję i mamy dyszkę. I dobra, no i zostały jeszcze trzy symbole. Może się uda. Zdrapka jest z numerem dwunastym. A mamy co? Mamy płetwy, które są u samej góry. Czy są jeszcze gdzieś płetwy? Nie widzę. Nie, są jeszcze płetwy tutaj. Dobra. Ok. Tutaj były jeszcze płetwy. Kolejny symbol to jest symbol liścia. Liść jest jeden, drugi i trzeci, ale to nic nie daje. I ostatni symbol w tej zdrapce to jest symbol wieży. Jest jedna wieża i więcej wieży nie ma, czyli, no, czyli dyszka. Czyli jest dyszka. No, kontrolne powinny być nadal niezmiennie trzy razy B. Ok, fajnie, że, że nie śmietnik. Teraz weźmy super linię. Lubię tą zdrapkę. Zobaczymy, czy, czy coś się uda w niej wydrapać. Zdrapka jest numerem dwudziestym czwartym. Będziemy drapali po dwa i mamy łódź oraz rolki.
Mamy tutaj rolki. Jeszcze jedna. Tutaj jest łódź. Rolki, rolki. Tutaj przegapiłem. Znaczy przegapiłem, no nie przegapiłem. Opuściłem na chwilkę. Mamy teraz co? Leżak oraz krabika. Jest leżak. Gdzie jest krabik? Tu jest leżak, leżak. Również tutaj jest leżak. Może krabika w ogóle nie będzie. No bo nie ma. Nie widzę przynajmniej. Kolejne dwa symbole to są klapki oraz lody. Mamy lody. Czy są gdzieś jeszcze lody? Są tutaj, ale klapek ja nie znalazłem. Mamy dzwon oraz tęczę. Jest piękna tęcza. Dzwon, dzwon, dzwon. Nie ma. Kolejne dwa symbole to okulary oraz moneta. Mamy monetę, okulary, okulary. Tu jest moneta i jeszcze jedna moneta. Następnie klucz oraz słońce. Gdzie jest klucz? Jest tutaj klucz. Tutaj mamy słońce, ale więcej nie ma tych. Kolejne dwa to jest cytrynka oraz ptaszek. Czy jest ptaszek? Czy jest cytrynka? Nie ma ani ptaka, ani cytrynki. Co oni? No dobra. Następnie mamy motyla oraz słonia. Tu jest słoń. Również tutaj. Tutaj przegapiłem okulary. Dobra. Tutaj mamy motyla. Jeszcze tutaj jest motyl i jeszcze również tutaj. Zerknę tylko, czy nie przegapiłem. No nie widzę, żebym przegapił, ale to się okaże. Serducho oraz księżyc. Jest serduszko, serduszko, tutaj serduszko. Tutaj jest jeden księżyc, drugi księżyc oraz serduszka. Potrzeba wiatraka. Ale... A, tu jeszcze jest księżyc. No to coś tutaj może... Ale może nie. Podkowa oraz biedroneczka. Czy jest podkowa? Podkowa jest. To co, biedronkę już wcześniej złapałem? Musiałem ją to gdzieś zahaczyć. I ostatnie dwa symbole to jest piłka oraz gwiazda. Piłka oraz gwiazda. Mamy tutaj, tutaj mamy piłkę, tutaj mamy piłkę. A niestety zdrapka jest przegrana. Dobra, idzie na <clears throat> <clears throat> na miejsce inne. Weźmy teraz te takie małe bąki, zdrapki po dwa złote. No co, może akurat się coś uda w tej zdrapce wygrać. Szukamy trzynastek. Tutaj nic nie ma, żadnych innych naszych symboli. Zdrapka z numerem siedemdziesiątym pierwszym. No i co? Szukam trzynastki, a mamy pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć oraz czterdzieści osiem. Na bok kolejna, bo tu nie ma co za zbyt długo celebrować. Zdrapka z numerem siedemdziesiątym drugim. I mamy czternastkę, czyli już oboczek, czterdzieści trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści, dwadzieścia siedem i widzę, że tutaj też nic nie ma. Nie było tych moich, tej mojej zdrapki, super siódemki. I ostatnia to jest siedemdziesiątka. I mamy osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, dwanaście oraz dwadzieścia siedem. Dziękuję bardzo. Więcej się już nie pokażecie długo. Weźmy teraz Fortunę siedem. Tutaj poszukujemy portfela, który daje przypisaną kwotę oraz siódemki oczywiście, która mnoży wygraną razy dwa. To już nie było takie oczywiste. No i co? No i lecę. I mamy balsam. Następnie mamy, co to jest? Klips, klips. Później mamy balsam. Kolejny symbol to nie jest mój zegar. Cytryna, piłka, wiśnia, słońce, palma, chmurka, satelita. Nie, to nart, nie satelita. Idź z tą zdrapką. Siódemki to już mówiłem, ale dobra, wziąłem. Rower, następnie mamy perłę. O, perła to by się przydała. Ale no coś innego. Dobra, a my szukamy dalej, dalej, dalej. I co? Co tu my mamy? Kartę. No ale karta to nic nie daje. Mamy arbuza oraz ananasa. Idź ta. Niestety. I ostatnią zdrapką już dzisiaj jest zdrapka Diamentowa Fortuna. Może tutaj się uda. Poszukujemy worka, <clears throat> który daje przypisaną kwotę. To są chyba sztabki. To wygrana razy dwa. No i szukamy swoich wygrywających liczb. A moje liczby wygrywające to trzydzieści siedem, czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć, jeden oraz dziewięć. No i co my tu mamy? A mamy jedenaście, następnie mamy trzydzieści pięć, muszę inaczej drapać, bo mi się stolik rusza. czterdzieści dwa, no, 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 czyli jest coś. Czyli jest coś, mamy trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, nie chcę tak dodrapywać, bo potem widać te wygrane od razu. Następnie mamy, co my tu mamy? O, proszę, tak, jest jedynka, czyli jest już druga, druga wygrana w tej zdrapce. No to super. Mamy siódemkę, następnie ósemkę, trzynastka, tym razem się nie okazała szczęśliwa. Następnie mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, czwóreczkę, dwadzieścia siedem, blisko, czternastka, trzydzieści jeden, no i została ostatnia linia. To jest tak, trzydzieści dziewięć nie ma, trójeczka też nie było, siedemnaście nie ma, trzydzieści dwa nie ma, ale mamy trzydzieści, nie no trzydzieści cztery znaczy się mamy tutaj, ale na tam. No to co, sprawdzamy jakaś wysokość wygranych. Ja oczywiście, drogi widzu, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to proszę uczyń to właśnie w tym momencie. Dziękuję z góry, czyli tak, na pewno była jedynka. I co my tu mamy pod jedyneczką? A mamy szalone dziesięć złotych. I co tutaj jeszcze było, bo ja to tak nie pamiętam. Dajcie mi chwileczkę. trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, osiem, trzydzieści sześć. Dobra, ja chwilę wezmę ten, zatrzymam nagrywanie, bo no nie znajdę tak na szybko. No wracam do Was, drodzy widzowie. Znalazłem czterdzieści dwa, ale nie powiem tym razem, że znalazłem ją w, po, po, po sekundzie, bo szukałem jej chyba ze dwadzieścia sekund. Nie wiem, jakieś ślepota. No dobra, no jest jak jest, no nic nie poradzę. Dobra, zdrapuję i zobaczymy, czy tu jest dycha, czy coś więcej. Tak, ale się ukryła ty moja dyszko. Sprawdźmy jeszcze kontrolne, jakie są. Ale fajnie, że wpadło te dwie dyszki. C, C, C. Coś tam wpadło. Dobra. To drodzy widzowie, zróbmy teraz podsumowanie. I tak. W tych moich pewniaczkach było dwa razy po dyszce.
Proszę bardzo. Następnie co było? Pozostałe zdrapki były puste, ale diamentowa fortuna dała dwadzieścia złotych. Pies mi tam skacze, czyli jest czterdzieści złotych. No i te zdrapki niestety okazały się przegrane, czyli Fortuna siedem, Super trzynaście oraz Super Linia. No ale no i tak nie jest źle, także będzie na kolejny odcinek. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście ten odcinek, że dotrwaliście do końca. No nie znalazłem tej czterdziestki dwójki tak szybko, jakbym chciał, ale, ale się w końcu udało. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do obejrzenia poprzednich filmów, jak i kolejnych produkcji. Żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.